Aż tak się malutki cieszy? Ojejciu. Tak się cieszy? <laughs> Mój mruczuś kochany, tak się cieszy? Malutki, tak się cieszysz? Jedzonko będziesz jadł? Pokażesz, jak jesz? Wszystkim? Co? Mój kotusiu przepiękny. Będzie jadł, tak? Pokaż oczka. Czy trzeba wytrzeć mu? Co? Jak tam oczka twoje? Ty jak zwykle masz oczka jakieś. Problem z oczkami, tak jak ja, tak? Ojejcie, jak on się cieszy, kochany. Ojejcie, jak on się cieszy, kochaniutki mój. <laughs> Mój pyszczuś, kochany. Misiulek? Misiulku? Misiulku? Puszysty, mój kochany. Mój misiulek. Jakie on ma futerko gęste, patrzcie. Mój kochany misiu. O, jedzonko chce. Trzeba mu chyba jedzonko dać. Więcej. Kochany mój. Jak łapkami łapie. On to jest fajny miś taki.